Sorka chłopaki, fajnie, że od Was to dostałem, ale nie będzie głaskania po główce. Ja mówię jak jest i czy warto kupić, czy nie. Siemanko moi drodzy, z tej strony Gocław. Zobaczcie, co dostałem od Auta sto sześćdziesiąt cztery. Kozacka załoga, kozacki sklep. Ja zawsze z nimi dobrze żyję, po prostu lubię z nimi rozmawiać, w szczególności z Grześkiem z Aut sto sześćdziesiąt cztery. Pozdrawiamy, Grzesiek. Tutaj pierwszy raz w rękach mam C M A. Ja robiłem już unboxing, niestety plik mi się uszkodził. Nagrywam to po raz drugi, ja już mam swoją opinię, a więc przejdźmy do środka. Mamy tutaj taką, można powiedzieć, samą dioramkę. Przejdźmy do tego pierwszego opakowania. Tu jest taka kartka, którą możemy wyjąć. Niestety ona nam nie pasuje, żeby ją włożyć do gablotki, ewentualnie musielibyście przyciąć to. Poza tym są wszystkie licencje, jak Team Micro na przykład robi bardzo fajne pojazdy, niestety nie ma licencji, ma fajną cenę. Oczywiście też w Auta sto sześćdziesiąt cztery możemy dostać, ale my dzisiaj się skupiamy na C M-ie. To jest taka moja niezależna opinia, ja po prostu pomimo sorka chłopaki, fajnie, że od Was to dostałem, ale nie będzie głaskania po główce. Ja mówię jak jest i czy warto kupić, czy nie. I tutaj, żeby każdy miał po prostu podgląd, jak to wygląda. Oczywiście C M i Micro Turbo, nie Time Micro, tylko Micro Turbo, jedynymi dystrybutorami w Polsce, przedstawicielami handlowymi są Auta sto sześćdziesiąt cztery, a więc jeżeli chcecie kupić w najlepszej cenie, to musicie koniecznie u nich. I teraz tak, przechodzimy do samego modelu. Ciekawostką są wymienne kółka. Ja a propos tych kółek coś Wam zaraz powiem. Yy, troszkę to jest dla mnie taki, można powiedzieć, mały defekt, mankament. Ma dwa plusy i dwa minusy tak naprawdę. I te dwa minusy są troszkę dla mnie takie słabe. Powinni to dopracować. Jak modele będą dopracowane, to naprawdę będzie sztosem. Sama gablotka ma taką strukturę przezroczystego karbonu. Widzicie, jest takie troszkę zmatowiałe na nagraniu, ale to jest taki przezroczysty karbon. Opisany jest pojazd. Pojazd na gablotce jest przykręcany tylko na jedną śrubkę montażową. My go sobie teraz odkręcimy. Trafmy w tą dziurkę. Mamy. Dobra, jak widać, tym razem już jestem przygotowany. Przy pierwszych modelach, które odkręcaliśmy od gablotek, nie byłem przygotowany. Serdecznie zachęcam, sprawdźcie w ogóle, jak Micro Turbo pozamiatało jeden z ciekawszych modeli. I teraz tak, załączamy sobie makro, zobaczymy detale. Pod względem domalowania wszystkich elementów pojazd jest naprawdę sztos. Jest kozakiem, ciężko po prostu o lepsze domalowanie. Tu nawet szyba z tyłu widać ma te linie od podgrzewania. Tablica rejestracyjna w Liberty Walku, ten charakterystyczny diament. Lampy są plastikowe. Kółka się naprawdę bardzo ładnie kręcą. Nie są yy, jakoś mocno gumowe, są gumowane, ale zobaczcie, niski profil, tutaj przepraszam, już poprawiamy, lekko pracują, ale nic tak naprawdę nie obciera.
Tutaj jakieś, nie wiem jak to nazwać, lotka, dyfuzorek, taki mały. Chłodnica, intercooler jest w ogóle wszystko zrobione. Znaczek nawet malutki G T R-a tutaj jest. Ja Wam nawet tego nie przybliżę, ale on jest dopracowany. Ja widzę, że on to nie jest tylko paćka, tylko jest... A, kierownicę mamy z prawej strony, nie wiem, widzicie. Żadnej klatki w środku nie ma. Jest to jakby cywilny pojazd. Od spodu nie ma za dużo detali, ale to, co jest najważniejsze, spójrzcie. Wyciągamy ośkę i zwróćcie uwagę, te kółka się kręcą aksamitnie. Odkładamy pojazd. Zróbmy teraz oddalenie. I spójrzcie. Tu mamy zestaw kółek. Te kółka mają dość spory negatyw, czyli pochylenie koła. One dość mocno leżą, ale jaki jest ich minus? One się nie kręcą. To, co mi się nie podoba, co wiele osób z Was mówiło, że taki pojazd w gablotce, no to on ma pozostać w gablotce. Ale zobaczcie, ile w ogóle się zmienia charakterystyka tego pojazdu. A, tu jest do śrubki. Tak, dobra. Opa, mamy. I zwróćcie uwagę. Teraz przybliżamy. Mamy przybliżenie. Rzeczywiście, negatyw zrobił się spory. Felga nam ucieka tutaj do środka. Tak naprawdę mogła być szerzej zrobiona, bo rozstaw osi by na to nie wnikał. Też by dobrze wyglądało, skoro i tak to koło się nie kręci. Drugi minus. Podwozie jest plastikowe. Ja lubię jednak, żeby ten pojazd troszkę ważył, czuć go w ręku. Ten pojazd jest dość lekki, po prostu waży jak przeciętny pojazd. Ja wolę jednak, żeby ten pojazd miał jakąś swoją wagę. Podsumowując, ja już to otwierałem wcześniej, mówiłem do Was, ale można powiedzieć na pusto, bo plik mi się uszkodził, a teraz mam nagrane drugi raz. Pojazd jak za cenę około stu dwudziestu złotych jest jak najbardziej do polecenia. W szczególności mamy wymienną ośkę. Jest to duży plus, możemy to sobie kustomizować i fajnie to wygląda do zdjęć. Druga kwestia, w pudełeczku możemy sobie schować te kółka, nie musimy tego brać i uwidaczniać, a robimy pojazd jaki chcemy. Te kółka, skoro mamy zapasowe, też możemy sobie jakoś przemalować, skustomizować, dodać coś własnego. Bardzo ciekawy patent, ale no niestety z racji tego, iż jest taki system, podłoga jest plastikowa. No to jest chyba największy minus, ale bardzo mi to się podoba. Pomimo wszystko wypada elegancko. Serdecznie Wam polecam. Może w ogóle byśmy sobie w końcu ustalili jakąś skalę, na ile to byśmy oceniali. Co Wy na to? Napiszcie jaką skalę, co by było wyznacznikiem w ogóle takich modeli i dajcie znać, jak Wam się poda C M, bo mi naprawdę to dobrze siedzi. Ale no mówię, no minusem jest to masa, no i że kółka zapasowe po prostu się nie kręcą. No to jest w ogóle taki no przypał dość ostry, bo sam model jakby nie to, to już plastikowa podłoga byśmy mogli pominąć, ale no te kółka zapasowe z negatywem mogłyby się kręcić. Pozdrawiam, oglądajcie moje poprzednie materiały i oczywiście następne, zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, bo jakby inaczej. Ciao bambino, pozdrawiam Gocław.